Jeśli o mnie chodzi, tak właśnie smakuje Kinder Maxi King. Jesteś gotowy na tyle smaku?
Teraz w drogeriach Rossmann odplamiacz Vanish 1 litr, dwa rodzaje za 9,99. Rossmann. Dbamy o Ciebie.
Wystawiliśmy łóżko na ulicę, żeby zobaczyć, jak ludzie reagują na świeżość pościeli. Powąchaj poduszkę. Jaka świeża, pachnie czystością. A gdybyśmy powiedzieli, że pościel wypraliśmy 7 dni temu? 7 dni temu? Niemożliwe. No nie, czad. Nowy Lenor. Daj nam pościel, a na zawsze odmienimy twoje łóżko.
Czy wiesz, że nie tylko dzieci, ale również dorośli powinni pić Tranmolers? Tranmolers zawiera kwasy omega-3 i witaminę D, które pomagają osobom dojrzałym dbać o zdrowie i ma przyjemny cytrynowy smak. Czy będzie smakować dorosłym?
Tak!
Wy też powinniście spróbować.
Specjalnie dla dorosłych stworzyliśmy Molers 50+. Dzięki swoim składnikom wzmacnia odporność, dba o serce, wzmacnia kości i wyjątkowo dobrze smakuje. Molers 50+, ponieważ tran jest nie tylko dla dzieci. Molers dba o potrzeby osób w każdym wieku.
Platforma wideo TVN Player zaprasza. Teraz jeszcze więcej treści i urządzeń, na których dostępna jest usługa.
U nas nigdy nie jest jak?
Nudno.
Korzystaj z nowych funkcji. Zrób pauzę w dowolnym momencie i kontynuuj oglądanie na innym urządzeniu.
Zaskakujące.
Zobacz jesienne nowości oraz premierowe odcinki ulubionych seriali.
Nie śmiej się, naprawdę.
TVN Player. Wszędzie.
Chcesz utrzymać standard życia na emeryturze? Z małych kwot zbuduj duży kapitał i skorzystaj z ulgi podatkowej. Sprawdź na axa.xe.pl. Inwestowanie wiąże się z ryzykiem.
Poczuj magię świąt i czystą radość. Kup dowolne produkty Cif i Domestos za minimum 10 zł i wygraj rodzinnego SUV-a Hyundai, a codziennie telewizor Samsung 46 cali. Poczuj czystą radość i wygrywaj.
Niech gęś mnie kopnie! Albo ślepa gienia, posłuchajcie, co ja tu mam do pojedzenia! Czy to normalne, że dziecko się bierze od rana samego za nóż i talerze? Że kroi i siecze, przystraja i kusi, przepyszny topiony podaje mamusi? Bo musi? Nie musi! Bo z pieczarą, to z szynką mniam! Soczysty ser serwuję wam! Przepraszam, że z pełną buzią tak gadam, śniadania z Hochlandem inaczej nie podam.
Hochland to jest pyszne.
W najbliższym odcinku.
Darek? Ja się martwię o nią i o to wasze dziecko.
Ja też.
Ty się mi tutaj tak nie rozsiadaj, bo musisz natychmiast załatwić Darka.
Jak tak na amen?
Jak ja bym sobie nagle przypomniała, że ty nie byłeś jednak u mnie tę noc napadu.
Wynocha. Kocham ją i nie pozwolę, żebyś stanął między nami.
Julia. Od poniedziałku do piątku o 17:25 w TVN. To już półmetek.
Przed wami ogromnie wymagająca konkurencja.
W roli głównej guru restauratorów Joe Bastianich, juror amerykańskiej i włoskiej edycji programu.
To ma być takie wielkie buongiorno Italia.
Via! Sprawdzi, jak Polacy radzą sobie z włoską kuchnią. I kogoś wyeliminuje. Oddaj mi swój fartuch. MasterChef. Dziś o 20:00 w TVN. Wielka wpadka podczas operacji.
O szlag.
Ja chyba śnię.
Możesz jego mać.
Konsekwencje mogą być bardzo poważne.
W jednej chwili jesteś, czegoś chcesz, o czymś marzysz i nagle.
I dlatego ważne jest tu i teraz.
Do szpitala trafia niespodziewany pacjent.
Tato!
Lekarze. Jutro o 21:30 w TVN. Wojna męsko-damska z mega bałaganem.
Tego za dużo jest.
Patrycja! Nie wiem, jak to się składa.
W szranki stają samotni rodzice.
Czy ty widzisz to? I lodówka ma być w garderobie? Tak. Męska logika.
Może tym razem poznamy króla porządków.
Ten dom będzie pełen ludzi, pełen życia.
Perfekcyjna pani domu. Jutro o 22:30 w TVN. Trzecia edycja najsłynniejszego na świecie muzycznego show. Już wiosną w TVN. Nie masz wątpliwości, że możesz być prawdziwą gwiazdą? Chcesz zdobyć wielkie pieniądze? Marzysz, by wziąć udział w niezwykłym wydarzeniu? Nie boisz się stanąć twarzą w twarz z najsurowszym jury? Zgłoś się na casting. Najbliższe w sobotę 1 grudnia we Wrocławiu i w niedzielę 2 grudnia w Zabrzu, a następne w Gdańsku i Warszawie. Więcej na xfactortvn.pl.
Wrodzona łamliwość kości to choroba genetyczna. Bardzo lubię robić jesienne zabawki. Trzeba je robić bardzo ostrożnie i delikatnie. A to jest marchewkowy skrzat.
Wysyłając SMS o treści Pomagam pod numer 7126 wspierasz podopiecznych Fundacji TVN Nie jesteś sam.
Warto pomagać.
Tak wygląda twój bliźniak genetyczny. Co godzinę kolejna osoba w Polsce dowiaduje się, że ma białaczkę. Zostań bliźniakiem genetycznym. I ty możesz uratować komuś życie. Zostań dawcą, zarejestruj się. Szczegóły na zostańdawcą.pl. Organizatorzy akcji Telewizja TVN, Fundacja TVN Nie Jesteś Sam, Patroni, Fundacja DKMS, Portal Onet.
Co to za miejsce?
Hotel Transylwania.
Nic niezwykłego.
I co się tak głupio szczerzysz?
W kinach.